Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bratkowie. Posłuchajcie. Na Google znajdziecie numery na Jasną Górę. Widzicie ten obrazek? Dlaczego to robię? Chciałem wam tylko przekazać, że na Jasnej Górze nie można odprawiać mszy tradycyjnej, tak zwanej wszechczasów, trydenckiej, a niestety, ale prawosławni, grekokatolicy prawosławni mają dostęp, proszę bardzo. Także msza tradycyjna katolicka, którą odprawiał Kordecki, jeszcze Kordecki ją odprawiał, jest dziś zakazana. Natomiast do heretyków prawosławnych, tak zwanych grekokatolików, co też mają swój bardzo zły stosunek do Matki Bożej odnośnie wniebowzięcia Matki Bożej, jej niepokalaności i tak dalej, mają pełny dostęp, aby bluźnić na Jasnej Górze. Także rękawy sobie zakażcie i wiecie, co macie robić. Ja za was tego nie zrobię już. Już tego nie zrobię. A szczególnie ci, którzy tak bluzgają na ostatnim filmie, że takie rzeczy robię, bo jeżeli jest za mocny temat, oj, no to już się nie podoba. Nie rozumiecie pewnych rzeczy. Ja zrobię ostatni film, za niedługo będzie bardzo długi, podsumuję całe trzy lata. Zostałem zwolniony, zwolniony z pewnych słów, które już nie będę musiał robić. Natomiast zostawię to wam teraz do roboty, a szczególnie tym, którzy tak bluzgali tu na mnie, wmawiali mi różne rzeczy, które nie są w moim wnętrzu. Nie są w moim wnętrzu. Zostawiam to im. Także podsumuję ten film, te całe trzy lata na filmie, na filmie. A teraz ten obrazek, który tu widzicie, który mówi sam za siebie. Także wiecie, co macie robić, nie? Ja sam wszystkiego nie zrobię. Zresztą z pewnych spraw już zostałem zwolniony i powiem wam to na tym filmie, już za niedługo. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna. Do Syna.